O kreacji! Proszę Państwa, dzisiaj o kreacji szybciutko powiem, że jesteś kreatorem od A do Z, stary. Może nie od A do Z, ale jesteś kreatorem zawsze. I w tej chwili właśnie, właściwie nie jesteś właśnie od A do Z. Jesteś właśnie totalnie w kreacji. Dokładnie kreujesz. Tak jak ja kreuję, tak jak oni kreują, tak jak każdy z nas kreuje tą rzeczywistość, którą postrzega. I wszyscy ludzie, którzy ciebie postrzegają, są jakby w tej rzeczywistości. No za dużo bym powiedział, tak? W każdym razie dobra, to ludzie tam są i oni są w twojej rzeczywistości, którą ty kreujesz. Ale ty kreujesz tą rzeczywistość na podstawie, na pewnej podstawie. Na początku twojej drogi kreacyjnej kreujesz to na podstawie autorytetów, na podstawie pewnej hierarchii autorytatywnej, która z góry jakby podrzuca nam pewne myśli, idee i potem razem z tymi myślami, ideami kreujemy, albo na podstawie tych wszystkich myśli kreujemy tą rzeczywistość. Jest pewien taki moment w życiu, takie przejście w troszeczkę inną kreację. Łagodnie przechodzimy w tej chwili w kreację osobistą. I sam możesz to zauważyć, albo na razie przyjąć, a potem może zauważysz, że jesteś ciągle kreatorem, ale teraz możesz również kreować swoje myśli, swoje idee, swoje pomysły. Dla tych, którzy już są gotowi, to zapraszam do próby kreowania swojego świata. Wy i tak to robicie. Teraz wystarczy to troszeczkę zmodyfikować i zauważyć, co nie jest moje, a co jest może moje i możemy zacząć kreować tak, jak ty chcesz. A jeśli nie chce ci się tego wymyślać, po czemu masz to wymyślać? Są już fajne pomysły na różne kreacje. To w takim razie warto się zainteresować i poszukać takiego scenarzysty, albo inaczej takiego, co napisze skrypt do filmu, tak? Jak to się nazywa? No tak, scenarzysta, dokładnie. Więc on proponuje różne rzeczy i ty sobie wybierasz. Na przykład od tego wezmę to, od tego tamto, od tego siamto. Jeśli Nie możesz sam. Tak czy inaczej, żeby być szczęśliwym, mój drogi, to musisz być w kreacji, musisz być w połączeniu, musisz być ty kreowany i ty musisz kreować, wtedy dokładnie zobaczysz, kim jesteś, po co i dlaczego. To o kreacji dzisiaj.